Takie myślenie może przyspieszyć ponowne przyjście Chrystusa. Wtedy dojdzie do sądu ostatecznego. Każdy odpowie przed Bogiem, dlaczego jej nie bronił. Znaki czasów ostatecznych pojawiają się coraz częściej. Odbudowa świątyni jerozolimskiej, której być nie powinno. Mamy papieża Franciszka, który prawdopodobnie jest najgorszym papieżem w historii. Czy prawda faktycznie sama się obroni? Cześć, witam Was na kanale Okiem Tradycjonalisty. Ja mam na imię Ludwik i dzisiaj wziąłem sobie taki temat, czy prawda sama się obroni, bo często katolicy rzucają takim stwierdzeniem i wydaje mi się, że to stwierdzenie jest wygodną wymówką dla wielu osób, żeby o tę prawdę nie walczyć. Ale zanim przejdę do samego odcinka, na starcie zachęcam do zasubskrybowania kanału, kliknięcia w dzwoneczek, wtedy będziesz na bieżąco z kolejnymi filmami, które na tym kanale pojawiają się regularnie. Jeżeli film Ci się spodoba, zostaw pod nim łapkę w górę i pisz komentarze, bo czytamy wszystkie, a pomaga nam to budować zasięg, tak samo jak oglądanie naszych filmów do końca, także zachęcam do zostania do końca. I jeżeli doceniasz naszą pracę, zachęcam również do wspierania nas poprzez portal Patronite, co pomaga nam oczywiście działać regularnie i dzięki temu wsparciu możemy tutaj funkcjonować. To wsparcie jest Waszą zapłatą za naszą pracę, także serdecznie zachęcam, jeżeli doceniacie. Możecie też nas wspierać przez portal Tipply pojedynczymi wpłatami, jeżeli nie chcecie wspierać nas na stałe. Linki do wszystkiego znajdziecie w opisie filmu, a ja tymczasem przejdę już do tematu, żeby zbytnio nie przedłużać. I teraz tak, w różnych dyskusjach, czy to w internecie, czy gdzieś jak się rozmawia z katolikami, bardzo często słyszy się właśnie to stwierdzenie, że prawda sama się obroni i że nie musimy tak kurczowo bronić tej prawdy. I jest to stwierdzenie, które jest półprawdą, jest to stwierdzenie, które jest prawdą tylko z jednej perspektywy, bo z innej nie jest prawdą i to takie myślenie uważam, że może doprowadzić nas do tragedii i również przyspieszyć ponowne przyjście Chrystusa, o czym mówiłem, że możemy mieć z tym styczność niedługo, bo widzimy sytuację, jaka ma miejsce w Ziemi Świętej, jaka ma miejsce z jałówkami, o czym mówiłem oczywiście wielokrotnie w filmach na temat sytuacji z odbudową Świątyni Jerozolimskiej, która będzie właśnie świątynią Antychrysta. Natomiast dziś nie o tym, dziś o tym, czy prawda faktycznie sama się obroni. To stwierdzenie może być prawdziwe z pewnej perspektywy, ale z pewnej jest nieprawdziwe. Ja zacznę najpierw od tej, która jest nieprawdziwa. Na końcu powiem o tej, która jest prawdziwa i jak ta prawdziwa może zadziałać jako miecz przeciwko nam na samym końcu. I w jaki sposób katolicy, którzy tak mówią, przyspieszają tak naprawdę wydarzenia opisane w Apokalipsie. Natomiast o co chodzi z tym powiedzeniem? Najpierw zdefiniujmy sobie, czym jest w ogóle prawda. Prawda jest to pogląd zgodny ze stanem faktycznym, tak najkrócej krócej mówiąc. Czyli jeżeli my coś wyznajemy, na przykład to, że trawa jest zielona i ona jeżeli faktycznie jest zielona, no to mówimy prawdę. Jeżeli powiemy, że trawa jest fioletowa, no to wtedy nie mówimy prawdy, bo jest to pogląd niezgodny ze stanem faktycznym. Oczywiście Można rzeczywistość również rozpatrywać z bardzo wielu perspektyw, dlatego, tak jak ja mówiłem na naszym kanale politycznym Okiem Narodowca, jeżeli nie śledzicie, a interesujecie się polityką, to oczywiście zachęcam, link się teraz wyświetla w rogu. Mówiłem tam na początku, że jeżeli rozpatrujemy różne sprawy, nie możemy skupiać się tylko na jednej płaszczyźnie, bo o tyle, ile trawę możemy opisać pod kątem koloru, że jest zielona i jest to prawda, o tyle możemy ją również opisać pod kątem kształtu, pod kątem wielu innych cech i będzie to również prawda, niesprzeczna z tą pierwszą prawdą. Dlatego rzeczywistość możemy rozpatrywać z wielu perspektyw. Ważne, żebyśmy dociekali prawdy. Ja tak, takie zjawisko postrzegania rzeczywistości z płaskiej perspektywy, z jednej, czyli w płaski sposób, nazywam płaskoziemstwem umysłowym i mówiłem to właśnie na tym kanale politycznym. Tam również o polityce mówimy z perspektywy szerszej niż tylko najprostsza, ale dziś nie o tym też. Dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że tak jak mówiłem na początku, to powiedzenie jest prawdziwe tylko z pewnej perspektywy. A ja zacznę od innej perspektywy, z której to powiedzenie prawdziwe nie jest. Dlatego, że żyjemy w świecie, który nie jest doskonały. Żyjemy w świecie przesiąkniętym skutkiem grzechu pierworodnego. Żyjemy w świecie, w którym ludzie, każdy z nas tak naprawdę, jest poddany namiętnościom, ma te namiętności w sobie, te namiętności powodują, że popełniamy grzechy, popełniamy błędy, robimy złe rzeczy, czasem intencjonalnie, czasem nieintencjonalnie, ale świat nie jest idealny. Tyczy się to również tego, jak ludzie przyjmują poglądy, jak ludzie przyjmują to, co do nich mówimy. Bo gdybyśmy patrzyli wyłącznie z perspektywy logiki, to oczywiście, stosując metodę dedukcji, dojdziemy do prawdy, czyli można powiedzieć, że z tej perspektywy prawda się sama obroni. Natomiast zdecydowana większość, miażdżąca większość ludzi w ten sposób do poglądów nie dochodzi. Ludzie dochodzą do poglądów czy przekonań poprzez to, co im się wydaje, poprzez to, co im podpowie źle uformowana intuicja, poprzez to, co pasuje do ich upodobań, do ich namiętności i tak dalej. Niestety, dlatego ludzie tak często wybierają zło, dlatego w wyborach politycznych bardzo często wybierają złe partie i tak dalej. Dlatego mówienie, że prawda sama się obroni z perspektywy realnej w świecie, w którym żyjemy, nasiąkniętym skutkiem grzechu pierworodnego, jest nierozumieniem sytuacji, w jakiej się znaleźliśmy. Chrystus posłał w świat apostołów po to, żeby głosili prawdę. Gdyby Chrystus wyszedł z założenia, że prawda sama się obroni, to po prostu by zostawił ludzi bez głoszenia czegokolwiek, bo ludzie by sami doszli do tej prawdy. Niestety ludziom trzeba prawdę przedstawiać. Trzeba im prawdę przedstawiać niekoniecznie tylko logicznymi argumentami, bo tak jak mówiłem, większość ludzi nie przyjmuje poglądów poprzez metodę dedukcji, a poprzez to, co im pasuje aktualnie. Dlatego musimy tę prawdę przedstawiać w taki sposób, żeby ona ludziom pasowała. W perspektywie doczesnej, w czasach, gdy każdy może się wypowiadać publicznie, w czasach, gdy wszyscy mają równy głos, gdzie mamy internet, gdzie informacje mogą się rozprzestrzeniać w sposób nieograniczony niemalże, nie możemy zakładać, że wśród tego chaosu, wśród tylu ludzi złych, nasiąkniętych liberalizmem, różnymi innymi ideologiami niezgodnymi z nauką Kościoła, prawda sama się zacznie bronić, bo kto będzie bronił tej prawdy? Anioł zstąpi i będzie się wyświetlał ludziom na monitorach czy na telefonach, jak przesuwają TikToka czy cokolwiek? No nie. Prawdy musimy bronić my. Apostołowie zostali posłani do świata w czasach, gdy przepływ informacji był znacznie mniejszy, po to, żeby głosić tę prawdę. Dziś, gdy przepływ informacji jest znacznie większy, a ilość kłamstwa w przestrzeni publicznej jest największa w ogóle w historii ludzkości, tym bardziej jesteśmy zobowiązani, żeby bronić prawdy, bo ta prawda się sama w dzisiejszych czasach obronić nie może w tej perspektywie doczesnej. Natomiast czy prawda w ogóle się sama może obronić, to powiedzenie jest też prawdziwe z pewnej perspektywy, ale z jakiej? Prawda się sama obroni i to jest pewne, że prawda ostatecznie zwycięży, ale zwycięży na sądzie ostatecznym. I prawidłowość, jaką ja tutaj zauważam z doświadczenia i z obserwacji, jest taka, że Chrystus posłał nas do świata, żebyśmy my tę prawdę głosili. W momencie, w którym tej prawdy w przestrzeni publicznej jest coraz mniej, coraz więcej ludzi popada w błędy, my coraz mniej tej prawdy głosimy i zasłaniamy się jeszcze za tym wygodnym stwierdzeniem, że przecież prawda sama się obroni, co jest dla większości osób, uważam, wymówką przed tym, żeby nie robić nic w tej kwestii, żeby ją głosić, to działa to na zasadzie odważnika. Mamy Kościół wojujący na ziemi, ten, który walczy o przekazywanie tej prawdy światu i walczy z namiętnościami, z wewnętrznymi swoimi błędami, z grzechami, po to, żeby ta prawda triumfowała w tym świecie. I mamy Kościół triumfujący w niebie z Chrystusem, na drugim odważniku, mojej ręki może mieć nie widać, ale <laughs> pokazuję tutaj odważnik, gdzie ten Kościół złożony oczywiście ze świętych wstawia się za nami. Czasami zdarzają się oczywiście Boże interwencje w ten czy w inny sposób, natomiast musi być tu równowaga, bo w sytuacji, w której Kościół wojujący na ziemi prawdę przestaje głosić, to zaczyna przeważać kłamstwo. I żeby ta równowaga powróciła, w pewnym momencie, kiedy to kłamstwo będzie tak dużo, a Bóg będzie widział, że my prawdy już nie głosimy, że my jesteśmy bierni, że my stwierdziliśmy, że no przecież prawda sama się obroni, więc co my będziemy głosić, a ludzie to sobie sami wybiorą, co chcą, nie rozumiejąc ich ułomności, zarówno rozumowych, jak i ich namiętności, jak i stanu po grzechu pierworodnym świata, wtedy, kiedy dojdzie do takiej krytycznej sytuacji, gdzie my prawdy nie będziemy głosić w ogóle, Ten odważnik tak bardzo się przechyli, że Chrystus go zrówna w sekundę, wstępując na ziemię i kończąc dzieje ludzkości, kończąc historię, jaką my znamy w świecie doczesnym i rozpoczynając wypełnienie się wszystkiego w życiu wiecznym. Nazywamy to końcem czasu. Wtedy dojdzie do sądu ostatecznego i wtedy każdy odpowie przed Bogiem, czy tej prawdy bronił i dlaczego jej nie bronił. I z perspektywy ostatecznej powiedzenie, że prawda sama się obroni, jest prawdziwe, bo to ostatecznie nastanie. Natomiast, tak jak mówiłem przed chwilą, my odpowiemy za to, czy tej prawdy broniliśmy, czy zasłanialiśmy się za jakąś wygodną wymówką, taką jak choćby to, co mówiłem, czyli powiedzeniem, że prawda sama się obroni. A widzimy, że znaki czasów ostatecznych pojawiają się coraz częściej. Widzimy sytuację, nigdy nie było takiego pomieszania na świecie, nigdy nie było tak obrzydliwego błędu, jakim jest liberalizm, który przejął tak naprawdę wszystkie państwa znane na świecie, poza może nielicznymi wyjątkami, gdzie tego liberalizmu nie jest jeszcze tak dużo, ale jednak ten liberalizm się rozprzestrzenił na wszystko. Rozprzestrzenił się również na doktrynę Kościoła po Soborze Watykańskim drugim. Mamy dewastację liturgii, brak szacunku do Najświętszego Sakramentu, mamy odchodzenie coraz dalsze od doktryny, mamy błędy krytyczne w Kościele, takie jak proponuje chociażby niemiecka droga synodalna. Mamy papieża Franciszka, który prawdopodobnie jest najgorszym papieżem w historii Kościoła. Rządy na całym świecie są przeciwne w ogóle istnieniu prawdy, a co dopiero mówić o prawdzie, którą my znamy, czyli prawdzie Chrystusowej. Jak nie znają pojęcia prawdy w ogóle, to nie rozpoznają również nigdy prawdy Chrystusowej. I do tego to, co mówiłem wcześniej, znaki końca czasów, odbudowa świątyni jerozolimskiej, której być nie powinno, ponieważ jest ona związana z kultem, który został wypełniony i odbudowa tej świątyni jest budową świątyni religii przeciwnej chrześcijaństwu, a kto jest przeciwny Chrystusowi? Jemu przeciwny jest Antychryst, który jest zapowiedziany w czasach ostatecznych. To wszystko nam pokazuje, że zbliżamy się do tych czasów i nasza bierność jako katolików tylko te wydarzenia przybliża, a to nie będą wcale radosne wydarzenia, to będą lata prześladowań, to będą lata, w których bardzo wielu straci wiarę, bardzo wielu zostanie potępionych. To są lata, w których będzie ciężko, a gdy będzie już tak ciężko, że nikt by tego nie wytrzymał, to Chrystus postanowi zakończyć dzieje ludzkości i na tym poprzestaniemy, będziemy żyć już w życiu wiecznym. I wtedy właśnie, tak jak mówiłem, odpowiemy na sądzie ostatecznym za to, czy tej prawdy broniliśmy. Dlatego nie zasłaniajmy się za wygodnym stwierdzeniem, które jest prawdziwe, ale nie z tej perspektywy, z której my je powinniśmy w tym momencie rozpatrywać. My powinniśmy prawdy bronić za wszelką cenę, być aktywnym, bo to jest odpowiedzialność. To nie jest wybór dla katolików, tylko to jest obowiązek dla każdego z nas.
Dlatego też my prowadzimy ten kanał i dlatego też pobudzamy, staramy się pobudzać i tłumaczymy wam, że to jest coś, co jest naszym obowiązkiem wszystkich katolików. I zachęcam was do robienia czego możecie w swoich okolicach, tam gdzie się znajdujecie aktualnie w życiu. Wiadomo, że każdy ma różne obowiązki, każdy ma różne możliwości, ale każdy jest w tych obowiązkach, w których został przez Stwórcę postawiony, w tych okolicznościach, w których żyjemy, w tych czasach, w których nam przyszło żyć, zobowiązany do tego, żeby prawdę Chrystusową głosić, żeby jej bronić, żeby ona zatriumfowała. Jeżeli uda nam się doprowadzić do tego, że ona zatriumfuje, jeżeli uda nam się przywrócić tradycję w Kościele, jeżeli uda nam się zastopować postępujący laicyzm, liberalizm i wszystko to zło, które się wylewa na świecie, to być może nie przyjdzie nam żyć w czasach ostatecznych, ale jeżeli będziemy bierni, jeżeli będziemy fatalistami, będziemy mówili, że musi się wypełnić już teraz, oczywiście musi się wypełnić kiedyś, ale czy teraz, to już jest inna kwestia. Od nas zależy, żeby jak najwięcej dusz zostało zbawionych, a jak będziemy bierni, nie będziemy aktywni, nie będziemy bronić prawdy, to nikt za nas tej prawdy nie obroni i przyjdzie Chrystus i to zrobi. I tak jak mówiłem, nas rozliczy z tego, czego nie zrobiliśmy. Jeżeli udało Ci się dotrwać do tego momentu filmu, zachęcam do napisania w komentarzu: prawda jest najważniejsza. Pamiętajmy, że my jesteśmy Kościołem, Chrystus jest głową Kościoła, a my jesteśmy członkami tego Kościoła, które On posłał do świata po to, żeby ten świat uświęcać, a jeżeli my tego nie zrobimy, to On to zrobi. I wtedy będzie już za późno. Dziękuję za uwagę i do następnego odcinka. Czołem!